Witam serdecznie w grze Metin dwa. I pisze do mnie smoczyca, muszę zobaczyć, co pisze. Cześć! Masz może jakąś dobrą tarczę na trzydzieści pięć level? Nie! Yy, dobra. W tym odcinku właśnie odbiorę zaraz mojego nowego konika. Yy, pisze mi tu, idź do stajennego i odbierz księgę konia wojskowego. Do odebrania nowej księgi potrzebujesz księgi opancerzonego konia i milion kasy, więc mam milion kasy i mamy księgę opancerzonego konia. Dobra, więc odbieramy militara. Też y, spróbuję zobaczyć, jakie są różnice. Y, w tej chwili, y, jak y, jestem y, na ziemi, nie na koniu, mam osiemdziesiąt witalności, trzy inteligencji, dziewięćdziesiąt siły oraz trzy zręczności. Wchodzę na konia, powiększa mi się zręczność do sześćdziesięciu czterech, inteligencja do szesnastu. Spróbuję strzelić raz, tylko włączę aurę takiego kolesia, jakiegoś jednego. Ile mu zabiorę? tysiąc. Dobra, czyli już wiemy, wiemy sporo. I idziemy do... Aha, to sobie odeślemy konia. Odeślij. No i co? Stajenny. Chcę odebrać księgę wojskowego konia. Ulepsz konia. Okej. I tak wygląda ten koń, jak on się nazywa. Brrr. Księga wojskowego konia. Księga wojskowego konia. Ja sobie go przypiszę tutaj na jedynkę. Moment, moment. Stój. Nie mogę, moment. Aha, to muszę zejść z konia chyba. Nie. Nie mogę tego... Dobra, nieważne. A co ten chce? Dodasz gil... Aha. Mamy full. Dobra. W każdym bądź razie ten koń militarny, czy jakoś tam mu, wygląda naprawdę ciekawie. Zobaczę, czy w ogóle mogę ulepszać dalej tego konia. Już nie. Czyli koniec, to jest końcowa wersja tego konia. I teraz tak, było sześćdziesiąt cztery i trzynaście, jest siedemdziesiąt jeden i osiemnaście, czyli mamy o wiele więcej obrony na tym koniu. I teraz zobaczmy, czy on podobnie bije. Czyli w tego łucznika walłem tysiąc, a teraz Też tysiąc. Czyli, yy, czyli chyba yy, siła się nie zwiększyła. Raczej. Aha, tam miałem popatrzeć do tysiąc trzysta w tej chwili. No, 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 no. Yy, czyli, czyli siła się nie zwiększyła, ale... Aha! Właśnie. Najważniejsza rzecz, yy, czyli, yy, czyli, czyli yy, te yy, skille, umiejętności konne. I teraz gdzie to jest? Jazda. I mamy tak, cięcie z siodła, stopnięcie z konia oraz tego. To dodajemy do cięcie z tego i na przykład no tutaj. Czyli, yy, czyli lecę i ło, ha, i robię taki myk, nie? I w ten sposób mogę, nie zatrzymując się, zbierać, yy, zbierać potworki i później tylko się zatrzymać i ich napieprzać. Przetestuję teraz, czy coś się zmieniło, jeżeli chodzi o bicie metka przy użyciu właśnie konia tego militarnego, czy będzie to łatwiejsze. Mam w tej chwili na koniu więcej zręczności. No zobaczymy. O! I bije więcej! Metin cienia nie biłem po tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Czyli jednak bije więcej. Bije więcej, yy, bije więcej gdzieś około sto. Tak mi się wydaje. Jak widać, Metin naprawdę szybciutko mi poszedł. Czyli jednak się zmieniło. K D obrony plus trzy. Jednak się zmieniło. Myślałem, że to jest tak samo, ale Metin cienia, Metin na czterdziesty piąty level, jak pamiętam, to biłem po tysiąc pięćdziesiąt, coś takiego, a teraz ponad tysiąc dwieście z hita Metin cienia. No to super. Jaką mamy misję do wykonania na pięćdziesiąty level? B S dwa Wódz Arachan. To może na razie oleję. W zasadzie zaraz wam pokażę pewną rzecz, bo będę chciał... O, żółw. Żółwia to nie uwalę. Będę chciał zrobić trzydzieści, znaczy, przepraszam, sześć postaci na wyekspić na level trzydziesty, aby ulepszyć tymi bodziami, które dostaje się na trzydziesty level, te moje dwa F M S-y. Niestety miałem je plus osiem wczoraj, ale próbowałem je ulepszyć na dziewięć i w tej chwili już są na plus sześć obydwa, więc no, muszę, muszę zdobyć bodzie, a oczywiście bodzie są drogie, a jak wyekspię sześć postaci, to będzie, będę miał tak jakby trzydzieści bodzi do ulepszania tych F M S-ów. A więc y, mm, idę z-, zrobić sześć postaci, no i zobaczycie, w jaki sposób V jeden y, najlepiej expi się takie postacie. No i <clears throat> wyekspiłem sześć postaci na trzydziesty level, żeby y, dropły im po pięć bodzi, czyli jest skrzynka, myk, pięć bodzi, następna osoba skrzynka, a i wracaj do szeregu, pięć bodzi, następna osoba skrzynka, pięć bodzi, następna osoba skrzynka, pięć bodzi, następna osoba skrzynka, pięć bodzi oraz następna osoba skrzynka, pięć bodzi. Słuchajcie, <clears throat> chodzi o to, że miałem dwa F M S-y plus osiem, no niestety w tej chwili one są plus cztery i plus sześć, bo próbowałem je robić na plus dziewięć. A więc zaczynamy akcję robienie F M S-ów na plus dziewięć. Zaczynamy od Fajowe jeden, czyli gościu, którego wyekspiłem. Damy mu yy, <laughs> trochę kasy, yy, czyli Fajowe jeden. I najpierw zaczynamy od Fajowe jeden i robi F M S-a ile się da. To zaczynamy. Plus siedem. Nie zrobił. Plus sześć. Nie zrobił. Plus pięć. Zrobił. Plus sześć. Zrobił. I plus siedem. Zrobił. Czyli w tej chwili mamy F M S-a na plus siedem. Już bodzi nie ma, więc dajemy F M S-a na Fajowe dwa plus trzysta osiem tysięcy. Czyli trzysta osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa.
On nie chciał dać. trzysta osiem, dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Dobra. Yy, ok. Mamy na fajowe dwa. Postać. pięć bodzi. Jest yy, kasa. I robimy na osiem. I na dziewięć. Nie zrobił. Na osiem. Jest. I na dziewięć. Nie ma kasy! <laughs> Czyli potrzebujemy kasy od sponsora na fajowe dwa. No i próbuj na dziewięć. Pierwsza próba. Jest! Pierwszy bodzio już jest na dziewięć. Mm, czyli oddajemy, znaczy F M S oczywiście. Oddajemy F M S-a głównej postaci. I pierwszy F M S już jest na dziewięć. Teraz jedziemy drugiego F M S-a. Fajowe dwa. Zabiera F M S-a i chyba trzeba jeszcze dać jej trochę kasy. Ok, ten F M S na razie... Aha. Ja jej dałem plus dziewięć F M S. <laughs> Z powrotem faja. Mamy jej dać plus cztery, a nie plus dziewięć. Dobra, mamy plus cztery. Jeden bodzio. Więc robimy na plus pięć. Nie ulepszył. Dobra, czyli mamy y, teraz plus trzy. Dajemy na fajowe trzy, który to jest fajowe trzy tutaj. I sto czternaście, trzysta dwadzieścia dziewięć.
sto czternaście, trzysta dwadzieścia dziewięć. Dajemy na fajowe trzy. I teraz fajowe trzy. Próbuję robić F M S-a jak najwyżej. Na razie jest plus trzy, plus cztery, plus trzy, plus dwa. Dobra. Mamy znowu plus cztery. Yy, fajowe trzy nie udało się. Fajowe cztery i osiemdziesiąt dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć. osiemdziesiąt dwa tysiące zero sześćdziesiąt dziewięć dajemy na fajowe cztery. I teraz fajowe cztery. Ja tylko tak zerknę, czy na pewno fajowe trzy wszystko. Tak jest. Fajowe cztery i pięć bodzi. I jedziemy. Plus cztery. Plus trzy. To jakiś pechowy ten F M S. Dobra, plus cztery. Plus pięć. Plus cztery. Brakło kasy, czyli faja musi trochę dołożyć. Yy, handel. Dajemy kasę. Dobra, i mamy plus pięć. Yy, I dajemy na fajowe sześć. Już się kończy. Nie, fajowe pięć. Aha, dobra. Fajowe pięć, osiemdziesiąt dwa, sześć, trzy, osiem. Czyli osiemdziesiąt dwa, sześć, trzy, osiem. I to dajemy na fajowe pięć. Fajowe pięć, jeszcze tylko dwa postacie. Dwie postacie, dwoje postaci. pięć bodzi na fajowych pięć. To jedziemy. F M S na plus sześć.
Jest. F M S na plus siedem. Nie ma. O, i braknie kasy, więc, y, Faja musi na fajowe pięć, y, dowalić trochę gotówki. I na sześć, na siedem i na osiem. Brakło kasy? My God. Dużo kosztuje to robienie tych F M S-ów. Fajowe pięć, yy, handel. Dokładamy trochę. A, za dużo. Handel. Dobra, fajowe pięć. Dobra, czyli co? Na osiem. Jest! Mamy już na dziewięć i na osiem i teraz ostatnia szansa, czyli fajowe sześć. I osiemdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia cztery. Ok. Uff. Ostatnia postać, e, która może zrobić na dziewięć. Jest teraz F S, F M S na osiem. Fajowe sześć. Jeżeli teraz uda się na dziewięć, będę, y, chyba bardzo szczęśliwy. sto pięćdziesiąt tysięcy. Uff. Jest! Mamy drugi F M S na plus dziewięć i zostało jeszcze nawet trochę bodzi. Mm, już, y, pokazuję, mm, czyli udało mi się udało mi się w tej chwili zrobić dwa moje F M S-y na plus dziewięć. A więc, y, jeden jest to F M S trzydzieści jeden średnich, osiem trucia, dziesięć nieumarłych, a drugi to jest, y, taki inny. Wszystkie są już na plus dziewięć. Bardzo się z tego cieszę. Jeszcze mi zostały bodzie. Y, chyba dwie godziny ekspiłem te postacie w V jeden i mamy, y, dwa F M S na plus dziewięć. Bardzo jestem z tego powodu zadowolony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!